Witamina C w pielęgnacji. Kolejny trend czy game changer dla skóry? Witamina C, czyli kwas askorbinowy, to bardzo silny antyoksydant. Chroni skórę przed stresem oksydacyjnym i fotostarzeniem. Ale tu od razu ważna informacja. Nie wystarczy samo serum z witaminą C, potrzebny jest dodatkowo krem z S P F-em. Jak witamina C w kosmetykach działa na skórę? Rozjaśnia przebarwienia, stymuluje produkcję kolagenu, chroni przed smogiem i fotostarzeniem. Efekt? Piękny glow na skórze. Na co zwracać uwagę przy wyborze produktów z witaminą C? Kluczowe elementy to forma. Wybieraj te na bazie stabilnych pochodnych witaminy C. Zmniejszy to ryzyko podrażnień. Stężenie. Dla skóry wrażliwej pięć do dziesięciu procent. Dla skóry tłustej z przebarwieniami od piętnastu do dwudziestu. Ale pamiętaj o tym, by najpierw wykonać próbę uczuleniową. Moim ulubionym produktem z witaminą C jest serum Medic osiem. To topowy produkt, który idealnie sprawdza się dla cer wrażliwych. Czy suplementacja doustna witaminy C też ma znaczenie? Tak. Wspiera produkcję kolagenu, więc będzie wskazana przed i po zabiegach, które mają za zadanie pobudzić jego naturalny wzrost. Jednym z takich zabiegów jest na przykład radiofrekwencja mikroigłowa, którą serdecznie Wam polecam. Macie jakieś dodatkowe pytania na temat witaminy C? Dajcie znać w komentarzu, chętnie na nie odpowiem.